Pandemia nie odpuszcza, ksiądz nie rezygnuje z kolędy Dolnośląskie. Mimo pandemii proboszcz nie rezygnuje z kolędy. Proboszcz z Witoszowa Dolnego na Dolnym Śląsku nie zrezygnował z tradycyjnej kolędy mimo trwającej pandemii koronawirusa, informuje serwis Świdnica dwadzieścia cztery kropka p l. Tradycyjnie w wielu miejscach w Polsce kolęda odbywa się po Bożym Narodzeniu. W Witoszowie Dolnym jednak od kilkunastu lat ksiądz udaje się z wizytą do mieszkańców na początku Adwentu. Tak też będzie w tym roku, mimo trwającej epidemii koronawirusa. Wizyty duszpasterskie rozpoczną się dwudziestego ósmego listopada i potrwają do piątego grudnia. Harmonogram pojawił się na stronie internetowej parafii. Do mieszkańców trafiły też listy zapowiadające kolędę, informuje serwis Świdnica dwadzieścia cztery kropka p l. Nie wszystkim to się jednak podoba. Dla mnie osobiście to igranie z losem i zdrowiem, zwłaszcza seniorów, którzy na pewno go przyjmą, i stawianie parafian w niezręcznej sytuacji. W normalnej sytuacji nie byłoby problemu, ale w świetle epidemii na szali stawia się potencjalny konflikt z proboszczem albo zdrowie parafian, w imię czego, mówi jeden z parafian, cytowany przez serwis. Proboszcz, wizyty z zachowaniem środków ostrożności. Proboszcz zapewnia w rozmowie z Świdnica dwadzieścia cztery kropka p l, że wizyty odbędą się z zachowaniem środków ostrożności, a ministranci nie będą wchodzić do domów. Rzecznik Świdnickiej Kurii ksiądz Daniel Marcinkiewicz wyjaśnia, że w diecezji świdnickiej nie wprowadzono odgórnie zakazu wizyt duszpasterskich. Temat ma być omawiany podczas najbliższej konferencji księży dziekanów. Diecezje odwołują kolędy. Z kolędy w tym roku zrezygnowała już między innymi Archidiecezja Poznańska i Archidiecezja Katowicka. Zamiast odwiedzin przez duszpasterzy w domach należy zaprosić mieszkańców do kościoła w mniejszych grupach na wieczorną mszę świętego, napisał w specjalnym dekrecie metropolita poznański i przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Stanisław Gądecki. Aktualna sytuacja epidemiczna uniemożliwia przeprowadzenie tak zwanej kolędy w tradycyjnej formie. Odwiedziny duszpasterskie ograniczamy wyłącznie do błogosławieństwa nowych domów i mieszkań na zaproszenie gospodarzy, głosi komunikat Wydziału Duszpasterskiego Katowickiej Kurii Metropolitalnej.